Cześć, tu Dominika. Witam Was z pięknego wiosennego buczynowego lasu. Dziś opowiem Wam o tym, jak leśnicy wykorzystują siły natury, by powstał właśnie taki las. Zobaczcie. Buk jest wszędzie! Buk jest gatunkiem ciężkonasiennym. Pamiętacie, jak opowiadałam Wam o zbiorze nasion w jednym z moich odcinków? Dzisiaj opowiem Wam o tym, po co nam trampoliny w lesie. Nasiona dojrzewają w takich małych brązowych koszyczkach. Kiedy dojrzewają, wiatr nie porwie ich i nie uniesie ich gdzieś daleko, opadają na ziemię pod koronę drzewa. Jeśli nie przyjdzie żaden dzik i ich nie zje, ani ja, albo mój dziadek, wtedy wyrasta z nich nalot bukowy. Czym jest nalot? Nalot to takie małe drzewka, które już rosną, ale jeszcze ich z daleka nie widać. Pamiętacie, jak w jednym odcinku mówiłam o tym, że leśnicy sadzą 500 milionów drzew na rok? W lasach państwowych sadzimy co roku 500 milionów drzew. Tutaj jest zgoła inna sytuacja. Te drzewka urosły same. Małe buczki są do pewnego momentu wybitnie cienioznośne. Jednak im są starsze, tym potrzebują więcej światła. I tutaj pojawiamy się my. Musimy im trochę pomóc. Zanim pojawi się nalot bukowy, leśnicy muszą odpowiednio przygotować las do odnowienia naturalnego. To znaczy najpierw już 40-50 lat wcześniej przed planowanym odnowieniem naturalnym usuwają drzewa krzywe, wielopędowe albo takie, które nie są przystosowane do warunków klimatycznych, czyli przy niewielkim mrozie na przykład pękają. Kolejnym etapem są cięcia obsiewne. Polega to na tym, że leśnik wybiera drzewo, które ma wydać nasiona. Te drzewa muszą być rozłożone równomiernie na powierzchni i usuwa z jego otoczenia pojedyncze drzewa sąsiadujące, które sprawiają, że ma ściśniętą koronę. Wszystko to po to, żeby gałęzie miały większy dostęp do światła, a w efekcie, żeby wydały więcej nasion.
Pieniek, na którym siedzę, ma bogatą historię. Te patyki za mną to jest nalot bukowy, czyli można powiedzieć, że to jego dzieci. Kiedy nalot bukowy osiąga wysokość około 2 metrów, należy przeprowadzić już kolejny etap, czyli cięcia odsłaniające. Usuwa się stare drzewa, żeby dać dostęp do światła tym młodym. Leśnicy uznają odnowienie naturalne za stabilne wtedy, kiedy na jednym metrze kwadratowym znajduje się 20 młodych drzewek. Stabilne, czyli takie, które na pewno przetrwa. Spójrzcie na te młode buczki za mną. Wydawać by się mogło, że po tych 40-50 latach od planowania odnowienia naturalnego to będzie koniec naszej pracy. Ale nic bardziej mylnego. Jeszcze 3-4 pokolenia leśników będą dbały o pielęgnowanie tego lasu. Żebyście mogli podziwiać taki stary las, jak jest tutaj obok. Jeśli podobał Wam się nasz dzisiejszy odcinek o bukach, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z naszymi produkcjami. Aha! I śledźcie nasze leśne Facebooki. Cześć!
No.
No.
Adrian? Cześć!